Yo, siemanko, z tej strony Kacper i dzisiaj ze mną jest Nadia.
Dzień dobry.
Możesz tą gumkę zdjąć. O. I dzisiaj będziemy robić jak najwięcej z plasteliny.
Dobra, no to ja chcę czyjeś kolory.
Ja chcę plasteliny! Ja chcę plastelinę!
Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Dziękuję.
No!
Jestem gościem na tym kanale.
A z drugiej strony ja codziennie nagrywam. Jeju, jak psy się drą. Dobra, dawaj mi tą plastelinę.
Tak?
Bierę żółty! Bierę żółty. Dobra, i ja biorę żółty i niebieski.
Dobra, ale cel odcinku jest taki.
Tak na.
Musimy wziąć jakieś naturalne rzeczy z podwórka mojego, a potem połączyć je z plasteliną. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, okej.
Dobra, odkładamy plastelinę i najpierw Kacper robi swoje, a potem ja.
Bye, bye. Ale będziemy chodzić, tak?
Tak, będę twoim kamerzystą, a potem ty moim, dobra?
Okej. Dobra, no to gdzie pierwszy idziemy?
Najpierw możemy iść tam, a potem będziemy, nie, potem idziemy w drugą stronę.
Dobra.
To jaki ty masz plan na ten odcinek?
Nie wiem, mówiłem ci już. Może ja wezmę... No, może ten patyk?
<laughs>
Nie, nie, nie. O. A, wow.
To ja wezmę...
Drugi patyk, świetnie. Pokazałaś jak z Harry Pottera ten patyk. Może ja wezmę...
Ej!
Alohomora! Dobra, dobra.
Kto oglądał Harry'ego Pottera, ten wie.
Dobra,
Ale jeszcze musimy łazić, chyba że z jednego patyka chcesz coś zrobić.
dobra. A.
A
No w sumie, albo nie.
ja nie tego patyka, tylko tu mam lepszego patyka. O, proszę pokazać moją różdżkę z Harry'ego Pottera.
Wow. Dobra, to ja może pójdę po pias? Nie.
Dobra, rozdzielamy się.
Tam idzie Nadia. To w takim razie, skoro ja tu poszłem, to co by tu zrobić? Co by tu się przydało? Może... Tak szczerze nie wiem, co tu wziąć, ale... Wezmę szyszkę! To świetny pomysł. Dobra, drugiej potrzebuję.
Cześć!
Już jesteś tak szybko?
Ale śpię.
Dobra, ja idę odłożyć tą rzecz, czyli szyszkę, pana szyszkę.
Wiesz co,
Mister Szyszka. Dobra, to ja biorę szyszkę. Nie mówcie tego Nadi. Ja wezmę... Ja zrobię z tego pana Szyszkę. Nie mówcie jej. A z drugiej strony jakbyście jej powiedzieli. No muszę tędy się przepchać. Hop. I co by tutaj jeszcze wziąć? Rip basen. No bym ja może... No wezmę trawę. Choć to jest jakiś głupi pomysł. Wiem o tym. To... Wow.
Dobra, wzięłaś już tą kamerę?
Tak.
Dobra, dziękuję.
Dobra, biorę te...
I już tego wystarczy.
No, raczej. A to co ty wzięłaś? Aha. Wow.
Nie wiem, co ja zrobię, ale...
Dobra, no to robimy, tak? Dobra, ja tu pokażę trochę, co ja mam. <laughs> Ja mam listki i oczywiście te kolory moje.
Ja mam patyka, listki i piórko.
Dobra. No to ja najpierw wezmę trochę niebieskiego. I nie wiem, co z tym zrobię. Może czapkę?
Tata jedzie do sklepu.
Aha.
Ale kleju już nie zrobimy. A ja się spytam, czy kupi nam coś.
Dobra. Na chwilę Nadia poszła, ja oczywiście zrobię czapeczkę. Wiem, że to nie jest zima, ale pan Szyszka będzie miał czapkę.
Jestem!
Jeju, jak przybiegłaś. Dobra, to tak będzie wyglądał mój pan Szyszek.
Pan Szyszek.
Dobra, to wezmę trochę żółtego. Ja dorobiłem czapeczkę. O. I teraz może coś dorobię innego, a ty czemu nie robisz?
Nie wiem, bo nie mam pomysłu.
No właśnie, mogłaś sobie wziąć więcej. Na przykład pana Szyszkę!
Nie było więcej panów Szyszek.
No to ja może, nie wiem, zrobię maskę mu. Albo nie wiem. Patrzcie, tu patrzcie się. Dobra. To może dodam jeszcze coś z pomarańczowego koloru. Oczy mu zrobię. Oczy! Dobra, to teraz... Pokaż trochę więcej do ekranu, a nie. Halo! Wow.
Pani patyk.
Dobra, to teraz dorobimy oczy, które będą wyglądały bardzo dziwnie. O tak. To ogólnie wygląda strasznie dziwnie.
O Jezu.
To teraz wezmę może... Gdzie jest zielony? Aha. No to wezmę może sobie... O. Wow, ile wykorzystałaś. Dobra, to może teraz zrobię mu ręce!
Może by się przydały ręce.
Z drugiej strony.
Dobra, ja idę jeszcze na łowy.
Dobra, ty idź na łowy, ja tu będę robił, pokazuję, tere, tere, tu. I może będzie druga część. Jeśli wam się to spodoba, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. I jak mnie naprawdę lubicie, to możecie zostawić subskrypcję. Subskrypcję, jeju.
Dobra, dorobiłem mu ręce, <laughs> choć to się ledwo trzyma. Mogłem... Dobra, dodam trochę więcej zielonego.
Dobra, jestem!
Mamy mały problem, Nadia.
Jestem. Jaki?
<laughs> Zielonego brakuje.
Tu mamy jeszcze jakiś bury szary.
No, z drugiej strony. Dobra, dorobiłem mu rękę. Jedna będzie troszkę uszkodzona. Tak trochę. Dobra, <laughs> drugiej to będzie wyglądać trochę bardzo dziwnie. Bo będzie wyglądać tak. Patrz. A, i kojarzycie Witka z To Co World? To teraz mam dla was miłą niespodziankę, bo Witek też jest w prawdziwym życiu. No, tak samo jak...
Wituś, Witek!
A! Zostawcie dla niego łapkę w górę. No chcę, was prosi.
Daj łapkę w górę, no takim Witusiem, no zlituj.
Wito trochę nas zaczął gadać i...
Witek, ty gaduło.
Dobra, <laughs> aha, znowu pójdzie. No to ja użyję trochę żółtego, w ogóle ty w ogóle nie użyłaś żółtego, tak wygląda mój ogólnie teraz.
A to jest moje, pani Patyk.
<clears throat> Pani Patek. Patyk. Zaraz, połowa będzie żółtej ręki, bo już prawie zielonego się wykończył. Nożyczki. Wow. Dobra, to w takim razie tak wygląda mój pan.
Przecież tego nie ma.
O, tak wygląda to.
O nie! Problem mamy.
Ej, bo mi rękę wygięłaś!
No i
Dobra, jednak będą tego dwie części. Tak, zgadza się, dwie części, bo się tak to nie wyrobimy.
właśnie.
Ale pamiętajcie, że nie wiem co.
Żeby zostawić łapkę w górę, chciałeś powiedzieć.
Nie, chciałam powiedzieć, <laughs> patrz jak to wygląda.
A subskrypcję?
No subskrypcję powiedziałem. Ale przestań już! Tak wygląda teraz. Coraz lepiej wygląda, prawda? Ej, bo ja patyka nie użyłem w ogóle. Dobra.
Mogłaś na ręce zrobić, by było prościej.
No ale oczywiście ja jestem pierdołą. Ała.
Ten, kto użyje najwięcej naturalnych rzeczy, to wygrywa. Nie wiem co, ale wygrywa. 2 złote.
Daj mi to. 2 złote, ale mało.
Nie wiem, koszulkę jakąś zrobić? Dobra, idę na kolejne łowy.
Jeju. Ale tak szczerze...
Po co ja tu przyszłam? No to nieważne.
Jednak zmieniłem mój plan inny jest, bo jednak będzie jedna postać. Tak, zgadza się. Jedna, aha. Dobra, tak wygląda to ogólnie. Przesunę trochę, abyście mieli więcej do oglądania. Dobra, tak to wygląda. Ogólnie ja mu jeszcze nie wiem, co to robić. Może... Może będzie to jego mała gitara. <laughs>
Mała gitara.
Jakoś tak. I to wygląda, jakby to trzymał, prawda?
Może. To bardziej przypomina flet.
No to niech będzie flet. Co by tu jeszcze dodać?
On wygląda, jakby robił tak.
No nie wiem, co mu jeszcze tam dodać. Aha. Ekran mi się zsunął i nie było nic widać. Tak wygląda. I widzimy się w kolejnej części. Nie no, żartuję, jeszcze będzie trochę filmu i chyba będą 3 części, prawda?
Cztery.
Dobra, 4. O ile, jeżeli się zmieścimy i jeśli plasteliny wystarczy.
Jeśli plasteliny. Dobra, mamy jeszcze to coś brzydkie.
Dobra, tu macie plastelinę. I jeszcze mamy to coś brzydkie. Dobra, to jeszcze nie mu dorobię. A, ubranie! Dobra, będzie czerwone, bo już czerwono-niebieskie, bo już strasznie...
Bo taka jest łapka w górę i subskrypcja.
Właśnie, że nie. Jest biało, ale...
Ale... No tak, ale te. Więc łap... No i powinno... Ta czerwona plastelina powinna być szara. U was. Wiem, psuję odcinek.
Aha. Walnąłem cię.
Sorry.
Ej! Ale... Ja tego nie mówiłem. To ty to powiedziałaś, a ja cię walnąłem, a nie ty mnie.
Wiem.
Dobra, z jednej strony będzie miał ubranie, bo nie było go stać.
Dobra, przepraszam, to jest brzydkie, wiem. Dzień dobry.
To strasznie wygląda, tak szczerze. No dobra, ja już skończyłem. O, tak wygląda.
Jej wachlarz. Popatrzcie, jaki piękny wachlarz.
Aha, znowu się... Aha, my nagrywamy, a to się zsunęło.
Mogę patyka?
No dobra, weź se.
Nie.
Dobra, to ja co by tu jeszcze mu dorobić? Nie wiem, może dorobię mu...
Może z łaski byś mu nogi dorobił.
<laughs> O Boże!
Siedzące.
Nie zgódź się! Ej, bo jedno oko ma takie... A czekaj, drugie chcę, abym miał takie. <clears throat> Ładne oczy, prawda, widzowie? O, najlepsze oczy.
Pokaż.
<laughs> Pierogi. Nie. Tosty. Nie.
Pokaż. Tosty. Tak.
Nie, to są gofry, no gofry, gofry, gofry.
<laughs> Ej, gofry! Ej, ten na serio wygląda jak gofry.
Dlaczego oczy będzie miał białe? Bo nie było go stać na czarne.
<clears throat> Nie było stać na normalne oczy.
Tylko musi mieć szare. Tak, myśleliście, że to pomarańczowe to jego oczy, ale jednak nie, pomyliliście się.
On będzie miał jeszcze dziwniejsze to oczy. Będzie miał 3 warstwy oczu. Co szalejszego mogliście zobaczyć, gdy oglądacie.
Ale człowiek ma trzy części oczu. Białko, tęczówkę i źrenicę.
Przestań! Są wakacje, nie mówisz. Jej!
Pomocy, on mnie trzyma w piwnicy.
Dobra, to on będzie chodził, nie wiem, jak będzie on chodził. Jej! Wygląda trochę strasznie, ale i wygląda super, prawda? By był to wasz przyjaciel? Dobra, no to teraz dorobimy mu <laughs> czwarte oczy.
<laughs> Czwarte oczy.
Tylko to już będą najmniejsze ze wszystkiego, jakie mogło być na ziemi. O, wreszcie wygląda to jak oczy z czarnym. To wreszcie wygląda jak oczy.
Nareszcie. To jeszcze bardziej strasznie wygląda.
Nareszcie! Ale wygląda jeszcze bardziej jak człowiek, ale straszniej. O, tak to teraz <laughs> wygląda. Wow!
Czy mi się wydaje, czy ja w ogóle na odcinku nie gadam?
No z drugiej strony. Muszę to krzesło przesunąć. Dobra, więc ja jeszcze mu dorobię, nie wiem, kółko?
O, i ja skończyłam swoją panią...
Ej, skopiowałaś ode mnie, bo zrobiłaś placek.
Czy... A ty nie masz placka, ty masz oczy.
No z drugiej strony. Przyczep się. O nie, oczy mu zgniotłem!
O nie!
A!
O.
Dobra, tak na razie on wygląda. I widzimy się w kolejnej części!